<clears throat> No to cześć. W ogóle, co tam u was? Chciałam was się zapytać, w ogóle, co tam robicie w weekend? O, ktoś dzwoni. Odbiorę. Tak? Tak? Nie, chyba jakaś pomyłka. Jakaś pomyłka.
Co tam dzwoni?
Jakaś pomyłka. Nie, nie.
Ale kto?
Nie wiem, gadają o jakimś biurku. Przepraszam, chyba pomyłka. No, do widzenia.
Aha, lol.
No, zobaczę. Jakiś numer 508668? Dziwne. Dobra.
Gdzie są walizki? Niektórzy.
No.
Czekaj.
W ogóle... Znowu? Halo! Nie no, echo teraz.
Ej, wiesz, że on może być podejrzany.
Najpierw biurko to jest echo, ale to jest inny już numer.
A my jesteśmy sami w domu.
Straszne. Dobra, nie myślmy o tym.
Ja się boję.
Nie bój się.
Weź, chyba żartowałam, nie?
Nie.
I on...
Ja wiem.
Ej, teraz
Nie, nie odbiorę tego. Nie odbiorę.
Dobra, daj ja! Halo? Co? Nie podam panu naszego adresu.
Weź się rozłącz, rozłącz, rozłącz. Mama! Co to było? Co to było? Nie wiem.
A my jesteśmy sami w domu! Pomóżcie nam, ludzie!
Wiecie co, moja mama właśnie pojechała, nie, tak 2 godziny temu do Lidla. Martwiliśmy się już. A teraz te telefony? No nie horror. Nie zauważycie. Ale to straszne.
O chuj, ja się chcę żygać.
Weźcie, ja się tak strasznie boję. Odebrać? Przepraszam, ale niech pan już do nas nie dzwoni. Co to? Nie wiem. Patrz, jak odebrałam zamiast normalnego, wiesz, to się włączyła u kogoś piosenka na głos tutaj. O telefonie.
Ej, a może to duchy grasują?
Nie gadaj tak.
Jo, chyba ja.
Weźcie. Ja. Co to pikało?
Nie wiem.
Zamknięte nawet drzwi!
O nie, on to duchy.
Koszmar! Za chwilę przyjdę do was.